Lament na Placu Konstytucji. To nietypowa propozycja teatru chodnikowego. To nie wielkie widowisko plenerowe, ale teatr prosty, oferujący przechodniom zwykłą historię trzech pokoleń kobiet, opowiedzianą przez aktorki Teatru Polonia Krystyny Jandy. Sztuka została oparta na tekście Krzysztofa Bizio Lament.
Mam 18 lat i chota, no! No mogę sobie robić, co chcę.
Mam na imię Justyna. Nie mam pracy. Jestem mężatką. Mąż mnie zdradza.
Jestem emerytką, mąż nie żyje od 2 lat. Gram w totolotka.
Lament na Placu Konstytucji nie jest spektaklem ulicznym, teatru ulicy, do jakiego przywykliśmy. To zupełnie inna formuła, bo teatr ulicy nam się kojarzy raczej z rozrywką, z czymś jak żonglerka, chodzenie na szczudłach, a tu jest trzy dramatyczne opowieści. Jaki był pomysł na takie właśnie spotkanie z widzami?
Myślałam sobie, że po 2 latach, bo my za chwileczkę mamy jubileusz, chciałabym ofiarować coś ludziom, po prostu coś jeszcze innego i coś, do czego mieliby dostęp dużo łatwiejszy niż tutaj wchodząc do nas na tradycyjnie przez nas sprzedawane przedstawienia. I pomyślałam wtedy, że po pierwsze zbliża się lato, ja od lat jeżdżę do Włoch i tam oglądam sama na ulicach, w parkach, na rynkach miast wspaniałe, może nie przedstawienia, ale popisy artystów włoskich.
Ale pani sama grała we Włoszech w balu manekinów.
Sama grałam w balu manekinów po włosku. Spektakl, który miał elementy tańca, ale jednak jest to historia dość skomplikowana, ten Bruno Jasieński. I pomyślałam sobie, że można by spróbować, że warto by spróbować po prostu zwyczajnie opowiedzieć coś ludziom na ulicy. Ale opowiedzieć tak, jak to się opowiada od siebie, gorąco, jakąś historię, która byłaby dla nich zrozumiała i która byłaby im bliska.
Bez przerwy gada do siebie, no ale poza tym jest kochana, naprawdę. Babcia wszystkim chce pomagać, wszystkim. Kotom, psom, narkomanom. Daje kasę Kaśce Szeligowskiej, narkomance. A Kaśki Szeligowskiej dziadek, major, był dowódcą mojego dziadziusia, babci ukochanego mężusia. To była taka para, no z zegara normalnie, nigdy się nie rozstawali.
To chyba niezwykłe doświadczenie aktorskie, grać tak trzy tak dramatyczne historie w przestrzeni, która nic wspólnego nie ma z przestrzenią teatralną.
To był mój debiut. Nigdy nie grałam na ulicy do tej pory. Jeszcze czegoś takiego wymagającego takiej koncentracji, jak tutaj ustawiła Krysia na podwórku podest i usiadła naprzeciwko, to ja po prostu każde słowo było fałszem, nogi mi latały.
A co przeszkadza?
Chyba największą trudnością jest jakby taka gotowość, bo i scenografia, i wszystko, co się zdarzy, jest nieprzewidywalne.
Skupienie w tym.
Nie wiemy, czy tego dnia będzie świeciło słońce, czy tego dnia będzie padał deszcz, czy ludzie będą mieli dobry humor, czy zły. Nic nie wiadomo, więc tak naprawdę jest szablon, jest jakiś schemat, jakieś tory I to są właśnie te nasze monologi i ta cała koncepcja tego spektaklu, a reszta jest niewiadomą i nie wiadomo, co się zdarzy.
Należy do tej grupy aktorów, którzy się w jakiś sposób chowają w kostium i w postać. A tu jest to odebrane, to jest w pół drogi, ponieważ jak mi reflektor zaświeci się w twarz w teatrze, robi mi ścianę i ja się wchodzę w swój świat, którego mi nikt nie może przerwać. Patrzę się gdzieś niby na kogoś, ale naprawdę patrzę się w głąb siebie. Tu to jest niemożliwe. Widzę twarz. Jak mi ktoś tak zrobi, to mnie rozprasza.
A jak widzowie reagują?
Na ogół bardzo dobrze, ale różnie, prawda?
Jak obserwują pani?
Wczoraj była publiczność taka fantastyczna, którą aktorzy lubią, bo po prostu...
Bardzo żywo reagująca.
I lubimy, jak się bawią. W tych bardzo smutnych opowieściach jest bardzo dużo komicznych, komediowych i komicznych efektów. I lubimy, jak ludzie to wyłapują, prawda?
Tak. A poza tym myślę, że widownia przede wszystkim się jakoś gdzieś tam identyfikuje z tymi problemami, o których my mówimy.
Identyfikuje się bardzo.
Prezes powiedział do mnie bezosobowo, że problemy, że budżet, że kłopoty i że mnie zwalniają. W pierwszej chwili nie zrozumiałam. Musiał minąć jakiś dłuższy czas, żeby to do mnie dotarło.
Są ludzie, którzy tak wzruszają się, płaczą, porównują się, uważają, że to jest w jakimś sensie o nich opowieść, a oni tego nie zauważyli. Piszą do nas potem listy, że nie mogą zapomnieć o tym, że nagle całe życie staje im przed oczami. Wnioski wyciągnięte z tego spektaklu mogą zmienić jednak ich sposób myślenia. To jest nadzwyczajne.
I ta wnuczka majora Szeligowskiego, ta Kasia, stoi teraz pod sklepem i żebrze. Boże, jak ona wygląda! Oczy takie czarne, ręce sine, a chuda! I stoi, tak stoi. Narkomanka! Boże.
Zdarzają się dni, kiedy jest około 500 osób na spektaklu. Nigdy nie było mniej niż 200, bo my to liczymy. Mamy zdjęcia zresztą ze wszystkich prawie spektakli. Wiemy też, że są ludzie, którzy przychodzą codziennie. Wiemy, że jest dwu albo trzech widzów, którzy nie opuścili ani jednego spektaklu. W tej chwili sytuacja jest taka, że musimy pisać informacje na stronie, jaka obsada gra, że sobie wybierają, że przynoszą aktorkom regularnie kwiaty, ciasto upieczone, mają dla nich wiadomości, zaprzyjaźnili się i w ogóle stało się to coś w ogóle czymś, co przerosło daleko moje oczekiwania. Wdzięczność publiczności nie ma granic, ale nie za to, że za darmo dostali teatr, tylko za to, że to jest tak, że właśnie to jest trudne, że właśnie nie daliśmy im połykania ognia, co jest trudne, <laughs> ale inaczej.
Ale inaczej.
Tylko potraktowaliśmy ich poważnie, jak prawdziwych partnerów.